Szkoła Podstawowa numer trzy imienia Powstańców Wielkopolskich w Rogoźnie dziękuję Przedszkolu numer dwa imienia Bajkowy Świat w Rogoźnie za nominację do akcji Hot szesnaście Challenge. I oczywiście wyzwanie przyjmujemy.
Dziękujemy za przyznanie tak zaszczytnej nominacji. Przecież ten, co nie pomaga, to po prostu nie ma racji. Udział w takim przedsięwzięciu to serducho, nie odwaga, bo nikt nie jest obojętny, dziś na akcję się pomaga. Nasza cała szkolna paczka już nieraz udowodniła, że gdy trzeba komuś pomóc, to się budzi wszystkich siła. Chociaż dotąd nasze akcje się skupiały na osobie, dziś zwarliśmy nasze szyki, by postawić się chorobie, aby wspomóc dziś medyków, naszych dzielnych bohaterów, bezimiennych w białych kitlach mamy takich bardzo wielu. Mamy takich bardzo wielu. Lecz nie tylko rapowanie i wpłacanie pewnej kwoty to jest wyjście na trapiące nas obecnie dziś kłopoty. Lecz rozsądek w naszych głowach to naprawdę rzecz święta, a co widać na ulicach, mało kto o tym pamięta. Pełne plaże, rozluźnienie, w sklepie nawet bez maseczek, choć codziennie na ekranie czytasz nowy wciąż paseczek. Rośnie liczba zakażonych, wciąż odchodzi wielu ludzi, to przeraża nas okropnie i współczucie w sercu budzi. Może jesteś bohaterem i nie boisz się choroby, ale pomyśl też o innych, co jej wcale nie chcą zdobyć. Co jej wcale nie chcą zdobyć. Bo są słabsi, trochę starsi, może z mniejszą odpornością, nosząc maskę w pewnych miejscach, zachowujesz się z godnością. Gdy egoizm i bezmyślność na porządku dziennym będzie, to znów COVID dziewiętnaście zapanuje u nas wszędzie. W domach zamknie nas pandemia, wrócą wszystkie obostrzenia, a już wirus udowodnił, że potrafi życie zmieniać. Mamy apel dziś do wszystkich, aby złączyć nasze siły, by rozprawić się z wirusem, bo on wcale nie jest miły. Patrz na innych, włóż maseczkę i zachowaj odległości, a to wszystko się odwdzięczy w niedalekiej już przyszłości. W niedalekiej już przyszłości. Niechaj przyjaźń i rozsądek zapanuje wokół wszędzie, wtedy wróci wiara w przyszłość i na pewno dobrze będzie. Niechaj przyjaźń i rozsądek zapanuje wokół wszędzie, wtedy wróci wiara w przyszłość i na pewno dobrze będzie.
Nominujemy naszych sąsiadów. Zespół Szkół imienia Hipolita Cegielskiego w Rogoźnie i Poradnię Psychologiczno-Pedagogiczną w Rogoźnie. Będzie dobrze! Pozdrawiamy!